Siemano widzowie, dziś muszę to, no witajcie w ogóle w kolejnym odcinku na tym kanale. No muszę dzisiaj zacząć śledztwo.
Chodź. Ej, chodź na obiad. Chodź na obiad.
Okej. Dobra widzowie, ja nie wiem, co robić. Ja się cieszę jedynie z tego, że dziadek dzisiaj przyjeżdża.
No, przypomniało ci się.
No, wczoraj mówiłeś chyba.
Nie, nie mówiłem.
A, no nie.
To jak ty zgadłeś?
Mówiłeś chyba. Na pewno?
Chyba jak nie... No nie wiem po prostu.
No to dla mnie to trochę jesteś podejrzany.
Czemu?
No po prostu tak mi się wydaje, że jakbyś... No po prostu, no nie wiem, no. No, masz tą krew na policzku, no nie wiem.
To nie krew, to ketchup.
No no. Wszedłeś z kolegą i nagle cały czas mówisz, nie, oni sobie pojechali, a tak naprawdę nawet mamy ich nie było.
No bo ty nie widziałem. Ja go odprowadzałem wtedy.
Ja nie wiem, ja nic nie wiem. Dobra, tata. Znaczy wujek, kurna, wujek cały czas mi się myli.
To ja idę po dziadka. A nie, do kina.
A, dobra.
Dziadek przyjedzie swoją nową babaginią.
Co, dziadek ma Lamborghini?
Tak, ty nie wiesz, ile on zarabia.
O kurna, to ja już się boję.
On ma chyba taki odrzutowiec.
No proszę, no przecież. No dobra, zobaczę, czy w ogóle odjeżdża. Co to za auto? Dobra, nie wiem. Ja nie wiem, ja w ogóle już nie podchodzę do tego auta, ja nie wiem. O, nawet sobie jedzie gdzieś. Dobra, ja czekam na dziadka. Na razie. Dobra, chyba już przyjeżdża. Zobaczę. Rzeszuwo. <laughs> Kurna. Lamborghini. Kurna. Ale dziadek kierujesz.
O, ja w twoich czasach to dużo... O, sorry. W twoich czasach dużo zarabiałem. Podasz mój wózek?
A, dobra. I ja nie wiem, jak ci go dać. Po prostu masz.
Ja bez mojego wózka. A wiesz, że mój wózek dostał upgrade?
Jest elektryczny.
No.
Dobra.
Patrz, jak szybko zasuwa.
To ja sobie pooglądam telewizję, okej? Ty sobie coś porób.
No ja sobie pójdę do kuchni.
Teraz. Dobra, nie wiem, co robić. Oglądam się. Ja, dobra, oglądamy. Dawaj.
Tu.
Dawaj.
Tu. Tu. Oj! O, co? Gdzie? Co? Co? O. Oj. Zachlapałem się bez przypadek.
Się, a tutaj dziadek ma znowu tą krew. Nie wiem, to dziadek chyba też jest podejrzany. On chyba od razu, nie wiem,
Dobra, zrobiłem.
niby jest przy kuchni, ale no nie wiem. Dziadek, czemu masz coś czerwonego?
Zachlapałem się.
Ja ci nie wierzę, to jest ta sama wymówka, co mój wujek. Nie, dobra, ja idę szybko do pokoju.
Ale co?
Dobra, ja chyba dzwonię do przyjaciela, do kolegi.
<laughs>
Dzień, dzień, dwa. Dobra. No siema, kolega.
Siema.
No ja nie wiem, co ze sobą zrobić. Przyjdziesz do mnie do domu. Znaczy do wujka domu.
Dobra, przyjadę.
Okej. To na razie.
Na razie. Nie. Śliznąłem się na jakiejś czerwonej plamie.
3. Siema, kolega.
Cześć.
Czemu jesteś czerwony?
Nie wiem, bo wpadłem w jakąś nie wiem, w błoto, kałużę, coś takiego.
Nie no, ja już ci nie wierzę, no. Każdy mi po prostu mówi takie wymówki, ja uciekam do swojego pokoju po prostu, nie wiem już. Dobra, nie wiem, ja już nie wiem, co ze sobą zrobić. No.
Bo czemu?
Idź stąd! Nie wiem, co już ze sobą zrobić. Ja jeszcze muszę sprawdzić chyba tą szopę i inne sprawy, dlatego że ja jeszcze nie wiem, w ogóle nie wiem, czy tam jakieś zmiany były. No przecież nie było mojego kolegi, znaczy ciotecznego brata jeszcze wcześniej, więc muszę tam przyjść. Idę. O, siema, dziadek.
Siema.
Co robisz?
No, idę leżeć.
Dobra, idę. Szybko.
Dobra, zobaczę szybko. Ja nie wiem, wujka nadal nie ma, kiedy już powinien się jego skończyć film, no to ja już nie wiem. Dobra, idę tu. Nie, tu jest trup. Nie, dobra, nie, ja nie mogę w ogóle patrzeć na te trupy. Dobra, idę jeszcze do tej szopy. Nie wiem, czy nadal są tam dwa trupy, które były, ale jeszcze zobaczę. Bo na pewno jest jeden dodatkowy. Tak, są dwa nadal. Nie, widzę, ja nie wiem, co ze sobą zrobić, ja muszę już przespać do kolejnego dnia, już widzicie, że jest noc, no to no na razie.